Niech rozpocznie się 16. edycja Mam Talent!
Nadciągają, przyjeżdżają do nas.
Nie mogę!
Jesteście na to gotowi?
To był sztos.
Słabo mi.
Ten występ był pełen mocy i po prostu rozsadził nam tutaj
Jelita.
Mam Talent. W sobotę w ITVN. Nowy sezon, nowe misje.
Luksusowy tir.
Pani Magda to jest ktoś.
Same plusy.
Bywa ostra i dociekliwa.
Co to jest? Tym trujecie ludzi.
Bezwzględna.
Tak nie może być!
I nieprzejednana.
Co ja mam z tobą zrobić?
Obudzić nas i to jest wszystko.
Ale zawsze w służbie gastronomii.
Miam.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon. W niedzielę w ITVN.
Spokojnie, może grzecznie tak. Co się dzieje?
Siostra najadła się starej kiełbasy i dostała...
Na SOR trafia dziewczyna, która zaczyna rodzić. Pacjentka ukrywa ciążę przed bratem.
Co się z tą Kariną porobiło? Gruba się ostatnio jakaś zrobiła.